Tylko kanapki w sztabie dowodzenia akcją wskazywały na to, że to, co się dzieje, jest jedynie pozoracją.
Jest to typowe dla szpitala zdarzenie masowe w terenie połączone ze skażeniem ofiar.
Po informacji o zderzeniu autobusu z cysterną na S trzy i jadących w stronę szpitala ambulansów na głowę postawione zostały wszystkie służby.
My mamy w zamkniętej kopercie telefony w zasadzie do wszystkich osób funkcyjnych, które mogą się przydać w akcji ratunkowej.
Scenariusz zakładał skażenie ofiar chlorem z cysterny. Przed wprowadzeniem ich do oddziałów trzeba więc było przeprowadzić tak zwaną dekontaminację, czyli proces polegający na usunięciu szkodliwych substancji z powierzchni ciał poszkodowanych. Specjalne namioty zostały ustawione na terenie starego szpitalnego lądowiska. Pacjenci zostali podzieleni na trzy grupy: czerwoną, żółtą i zieloną, w zależności od ich stanu.
Przyjęliśmy teraz e, trzech czerwonych pacjentów w stanie ciężkim, zaintubowanych i czterech żółtych. Oni tu przechodzą przez dekontaminację, zapisuję też godziny, o których wchodzą i żeby to szło jakoś sprawnie i, i w zasadzie można by powiedzieć, że na chwilę obecną tyle.
I na chwilę obecną możemy powiedzieć, że idzie faktycznie sprawnie.
Idzie, idzie dość sprawnie, tak.
Jakieś błędy już zauważyliście? Coś, co trzeba, nad czym będzie pracować?
Troszeczkę na samym początku było za mało ludzi, ale udało się tutaj ze współpracą ze Strażą Pożarną trochę zwerbować więcej strażaków, którzy nam tutaj pomagają i teraz, teraz jest dobrze. Czyli na bieżąco staramy się wyciągać wnioski i poprawiać, poprawiać błędy.
Wyłapywanie błędów było kluczem całej operacji. Trzeba było przeanalizować działalność systemu powiadamiania, a także koordynację pracy służb.
Rola lekarza koordynatora wojewódzkiego z C P R-u z Gorzowa jest bardzo istotna. Szybka komenda, szybkie, szybka reakcja służb na miejsce zdarzenia, wykonanie dekontaminacji i dopiero wówczas wszystkie czynności medyczne.
Po dekontaminacji pacjenci trafiali do szpitalnego oddziału ratunkowego, a następnie do odpowiednich oddziałów.
Z czego jeden pacjent pierwszy trafił z urazem miednicy. Natychmiastowa pomoc ortopedy była niezbędna ze względu na to, że była krwawiąca miednica. Miednica została zabezpieczona i w takim stanie pacjent pojechał przez tomograf komputerowy po wykonaniu traumaskanu bezpośrednio na blok operacyjny. Już ten pacjent na tym bloku jest.
O efektach i wnioskach z akcji będziemy rozmawiać w powiększeniu z osobami dowodzącymi manewrami.